Za chwilę wyjdziemy, opuścimy tę świątynię. Jedni pójdą, aby zamanifestować za życiem, inni pójdą do swoich codziennych obowiązków, ale wszyscy potrzebujemy tej mocy z wysoka. Dlatego z uwagą słuchaliśmy Słowa Bożego. A teraz przychodzi czas, żeby to, z czym się Bóg do nas zwrócił, było wprowadzone w czyn. Dzisiaj, rzecz jasna, w tej świątyni, nie tylko w tej świątyni, te nasze rozważania z trzeciej niedzieli wielkanocnej, one są jakby mocno pogłębione tym, co się wydarza w mieście stołecznym, a co jest odzwierciedleniem pewnego wielkiego zamysłu, bardziej może pragnienia, żebyśmy wobec całego naszego narodu, ale myślę, że nie tylko wobec narodu, ale znacznie szerzej pojętego społeczeństwa na całym świecie opowiedzieli się za życiem. I dlatego to jest wielkie i nie możemy szczędzić sił, ani też nie mieć w sercu lęku. Chrystus zmartwychwstał i powrócił do życia i chce, abyśmy z Nim żyli. I to jest jasne przesłanie Zbawiciela. Opowiedział się za życiem, tak najogólniej, najkrócej mówiąc, i co jest dla nas wszystkich zrozumiałe. Kiedy patrzymy na czasy Starego Przymierza, a szczególnie powinniśmy teraz myślami pobiec jakby w ten pierwszy czas, kiedy Bóg stwarzał świat i stwarzał człowieka, to tam chcemy zobaczyć to niezwykłe pochylenie się Boga nad Stworzeniem każdego z nas. Stwarzam Ciebie na swój obraz i podobieństwo. Pamiętaj, że w Tobie jestem odzwierciedlony. To jest, kochani, tak mocna i tak potężna, niewyobrażalnie wielka prawda. Bóg podzielił się sobą. Mówimy, każdy z nas nosi w sobie DNA Ojca. I dlatego powinniśmy z taką wielką radością mówić o życiu, bo to jest dla nas coś, czego nie jesteśmy w stanie objąć ani naszym rozumowaniem, ani naszą wyobraźnią, a wszystko to jest tak wielkie i tak piękne, bo jest od Boga. A w naszej codzienności, i tutaj jakby schodzimy z tego wielkiego piedestału zachwytu, wybrzmiewa ostatnimi czasy, może nie tylko ostatnimi, bo to idzie takimi, powiedziałbym, falami i w naszej ojczyźnie, i w świecie całym, wezwanie. Nawet szczerze mówiąc, nie umiemy do końca jakby wyobrazić sobie, że coś takiego zaistniało. Pojawia się wezwanie, abyśmy mieli prawo do aborcji, czyli nie jest tu mowa o życiu. To rozumiemy. Pojawia się prawo, abyśmy mieli prawo do śmierci. Drodzy moi, szczerze mówiąc, aż trudno nad tym rozważać. Człowiek staje w jakiejś takiej sytuacji, kiedy ogarnia go lęk. Przed chwilą rozważaliśmy to wielkie zauroczenie Boga życiem, które nam daje, a teraz musimy zderzyć się z rzeczywistością małości, słabości, swoistej podłości człowieka, który mówi, a ja mam prawo do śmierci.
Kto słucha nauki Zbawiciela, ma być Jego świadkiem. Czytaliśmy przed chwilą Dzieje Apostolskie i apostoł Piotr jest takim świadkiem. I mówi o Jezusie jako dawcy życia. A my przyjęliśmy to do swego serca, do swego umysłu. Ale pamiętacie z księgi proroka Izajasza, kiedy Bóg przekazywał czy ubogacał go powołaniem, to postawił przed nim pewne zadania. Ale w pewnym momencie Bóg mówi, to zbyt mało. I weźmy to sobie do serca. To zbyt mało, jeśli my, słuchając Słowa Bożego i reflektując nad nim, uporządkujemy nasze serca. To zbyt mało, ponieważ my nie jesteśmy na tej drodze sami, my idziemy w wielkiej rzeszy, w wielkiej gromadzie, w wielkiej wspólnocie, a święty Paweł w liście do Galatów przypomina nam, pamiętajcie, jeden drugiego brzemiona macie nosić, czyli jeden drugiemu pomagać, a szczególnie w takim momencie, kiedy widzicie, kiedy czujecie, kiedy rozumiecie, że brat wasz nie jest w stanie udźwignąć tego, co jest cząstką jego powołania. I my tutaj dzisiaj odnosimy właśnie do tej kwestii. Wokół nas idzie wielu naszych braci, naszych sióstr, którzy nie są w stanie udźwignąć tej fascynacji nad pięknem, świętością życia i dlatego w tym zagubieniu wypowiadają słowa przerażające. I dlatego my w imię tej odpowiedzialności prosimy: Panie Jezu, daj nam wszystkim łaskę nawrócenia. I o tym mówi dzisiaj wyraźnie apostoł Piotr, żebyśmy uświadomili sobie i innym, że początkiem wejścia na nową drogę i zrozumienia wielkich spraw Bożych jest nawrócenie.
Ciągle jesteśmy przy życiu, przy tej fascynacji. Drodzy moi, kiedy święty Jan Paweł II przygotowywał encyklikę Evangelium Vitae, to postanowił jakby odejść od tych dawnych wzorców, gdzie przedstawiając pewną ważną do zapamiętania i do realizacji, do zrozumienia kwestię, bronił zasadności tego pouczenia. A w Evangelium Vitae jest obrana inna droga. Powiedział i pokazał, spójrzcie, jakie to jest piękne, jakie to jest wyjątkowe. I to jest, sami wiemy, że zdecydowanie lepsza droga umieć zauroczyć sprawą, tematem, rzeczywistością słuchacza, odbiorcę, ażeby na tej drodze przekonał się, z jak wielkimi, wspaniałymi rzeczami, sprawami, rzeczywistością ma do czynienia. Ważnym przesłaniem jest także to, co jest zawarte w dzisiejszej Ewangelii wedle świętego Jana. Jest to upomnienie, może i zachęta, abyśmy nie grzeszyli, abyśmy zachowywali naukę Bożą. Zatrzymajmy się przy tym pouczeniu zawartym w Ewangelii. Tam Jezus, zanim spotkał się i rozpoczął dialog z apostołami, zwrócił się do nich z takim wielkanocnym pozdrowieniem. W czasie okresu wielkanocnego, w tych pierwszych spotkaniach zawsze się tak zwracał do nich, to i do nas też się tak zwraca. Mianowicie mówi: pokój wam. Oznacza to, iż pragnie nam przekazać cały Boży porządek, bo w tym jednym słowie zawiera się ogromnie ważna rzeczywistość.
To pojęcie pokój jest tak pojemne, tak bogate, powiedziałbym nawet niezmierzone, że Bóg chce, aby w naszych sercach, w naszych umysłach, w naszej codzienności zagościł Boży porządek. Żebyśmy od tej pory całego Pana Jezusa umieli jakby realizować w swoim życiu. A Pan Jezus mówi: pamiętajcie, ja jestem drogą, prawdą i życiem. O właśnie, i życiem. A kończy ten wywód słowami: wy jesteście świadkami tego. Najmilsi, kiedy za chwilę się rozpocznie ten marsz, ale to przecież nie tylko do uczestników marszu, tego Narodowego Marszu za Życiem to się odnosi. My dzisiaj sobie wszyscy weźmy mocno do serca ten fakt, że poznając i miłując Pana Jezusa, stajemy się Jego apostołami, Jego świadkami. Sami doskonale wiemy, bo to z praktyki wiemy i czujemy, mamy zrozumienie, że słowo choćby najpiękniejsze i najbardziej elegancko przekazane, ono nie ma w sobie tyle mocy, jeśli za tym nie idzie przykład, fakt dokonany w życiu, mianowicie ten, który daje wyobraźnię, że ten apostoł nie tylko głosi, ale ma zrozumienie dla tego i na co dzień tym żyje. I tego sobie dzisiaj życzmy, aby po tym pięknym, apostolskim odezwaniu się do całej społeczności naszego narodu i, jak wspomniałem wcześniej, do innych także, bo nas obserwują, o nas pytają, patrzą, czy zdamy egzamin z tych wielkich zadań, żebyśmy rzeczywiście okazali się świadkami Pana Jezusa, na Jego, który jest drogą, prawdą i życiem. Amen.